Maria Terlikowska, Ziółko. Wszyscy mówią o mnie ziółko. Ziółko, ziółko słyszę w kółko. Cała klasa mnie przezywa. Ziółko, osyt i pokrzywa. Pytam za co i dlaczego. Czy zrobiłem coś kolegom? Czy ja kiedyś z kimś zadzieram? Nie, ja tylko jestem szczera. Mówię zawsze to, co myślę. Szczerą prawdę jak najściślej. No na przykład do Iwony, że fatalnie jej w zielonym. Kto zielony sweter bierze przy fatalnej żółtej cerze? Albo mówię raz do Bronka, że ma piegi i się jąka. A do Hanki i do Jurka, że są rudzi jak wiewiórka. A do Reni, że sepleni. I co, wszyscy obrażeni? Za co? Że ja bez obłudy do rudego mówię rudy? I że powiem do kolegi, że ma piegi jak ma piegi? Mogę nawet przysiąc mamie, że to prawda, ja nie kłamię. Widać prawda w oczy kole i zaprawdę cierpię w szkole.